Siemaneczko, z tej strony Tuba. Tym razem upgrade'ujemy laptop Lenovo Yoga piętnaście w większą ilość RAMu, czyli dodatkowe osiem giga i większy dysk twardy, czyli jeden terabajt Samsunga N V M E. Co jest nam potrzebne? Jest nam potrzebny Torx T pięć. Ja mam dwie sztuki. No. I coś do podważenia klapki. Może być karta kredytowa. Ja używam plastików z Biedronki i z Tesco. Zaczynamy upgrade. Na początku musimy położyć laptopa w bezpiecznym miejscu, czyli położymy go na kawałku jakiegoś materiału, żeby się nie porysował. Oczywiście mamy tutaj dziesięć śrub, które trzeba odkręcić śrubokrętem T pięć. Teraz należy podnieść pokrywę. Ja używam tak jak tam z Biedronki, karty i tam z Tesco. Możecie użyć czego chcecie, czegoś niemetalowego oczywiście, żeby nie porysować obudowy, coś plastikowego. Karta kredytowa jest, chociaż karta kredytowa jest troszeczkę gruba. No takie wizytówki są trochę cieńsze, mniej wytrzymałe.
Pokrywa została zdjęta. Tu mamy pojemność baterii. Dość pojemna bateria. Tak jak widzicie. Tu mamy głośniki premium J B L-a strzelające w dół. Bardzo ładnie grają. Stereo oczywiście. Tu mamy heatpipe dwa, chłodzenie, również możemy je zdemontować, tego nie będziemy teraz robić. Tu jest pokrywa na RAM, Samsung S S D N V M E i karta sieciowa. To wszystko możemy usunąć. Teraz zajmiemy się N V M E Samsungiem. I jak tu widzicie, on ma taką jakby plombę gwarancyjną. Nie wiem, po co to jest. No ale musimy to zdjąć, gdyż zwiększymy pojemność dysku. Plomba gwarancyjna, czy co to, cokolwiek to było, została zdjęta. Gdzie przykleiliśmy tutaj na dole i śrubokrętem odkręcamy dysk S S D N V M E Samsunga, fabrycznie zamontowany. Jest to wielkość dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. I w ten sposób po prostu go można bardzo łatwo i szybko zdemontować, ciągnąc delikatnie do siebie.
To jest dokładny model, który jest zainstalowany w tym laptopie Samsunga N V M E dwieście pięćdziesiąt sześć. Pauzuj sobie wideo, jeśli chcesz sobie poczytać różne te tutaj opisy. Mamy zielone P C B.
Teraz musimy sklonować tego S S D. Użyjmy tego adaptera. Włóżmy po prostu delikatnie. Właśnie tak. I zacznijmy klonować.
Do klonu użyłem Samsung Data Migration Software, jest darmowy na stronie Samsunga.
To jest nowy dysk sklonowany. Instalujemy i delikatnie przyciskamy i przykręcamy. Bo teraz zdejmijmy ten cover na RAM. To jest ekstra RAM. Na stronie Cruciala pisze, że jest w stu procentach kompatybilny. To jest bardzo ważne.
Wyjmujemy RAM z pudełeczka i tu jest naklejka. Na naklejce możemy sobie sprawdzić specyfikację. Teraz dodajemy kość RAM, wciskamy i przyciskamy, aż usłyszymy kliknięcie.
Dobra, widzimy, że Windows działa. Zobaczcie, jak wentyle się kręcą. Można skręcać. To jest nowy wynik dla dysku S S D. Oczywiście mamy, mamy wyższy niż było. To musi tak być. No i jak widzimy, szesnaście giga jest widoczne i działa pięknie. Dobra, to to był update, update, upgrade Yogi piętnaście. Bardzo prosty. W ten sposób możecie sobie zaoszczędzić bardzo dużo pieniążków, instalując własne komponenty w laptopie. To nie tylko do Yogi, do, do wielu innych laptopów można to sobie zainstalować. Aczkolwiek gdy kupujecie laptopa, wcześniej sprawdźcie, czy jest możliwość rozbudowania RAMu. No, dysku twardego na pewno jest możliwość, ale RAMu już nie zawsze. Pozdrawiam i polecam.